Witam, w dniu dzisiejszym pokażę Wam maszynę Genie G S dwadzieścia trzydzieści dwa. W maszynie znajdują się dwa panele sterujące. Jeden znajdujący się na dole i drugi znajdujący się w koszu maszyny. Na dolnym sterowaniu mamy wyłącznik główny, którym uruchamiamy całą maszynę poprzez wyciągnięcie go do siebie. Mamy stacyjkę na dolnym sterowaniu. W pozycji na wprost jest wyłączona maszyna. Przełączając w lewo, przełączamy maszynę na sterowanie z górnego panelu. Przełączając stacyjkę w prawo, przełączamy się na sterowanie z dolnego pulpitu. Aby uruchomić maszynę z dolnego panelu sterowania, należy na górnym panelu załączyć grzybka. Gdy maszyna się uzbroi, wtedy możemy pracować z dolnego pulpitu. Na górnym panelu sterowania mamy takie funkcje jak podnoszenie, opuszczanie, funkcję jazdy oraz skrętu. Mamy funkcję zwolnienia jazdy, funkcję sygnalizacji dźwiękowej oraz dwa rodzaje trybu pracy. Pracę na zewnątrz i pracę w środku. Podczas podnoszenia maszyny automatycznie wysuwają się płozy zabezpieczające maszynę przed przewróceniem. Aby płozy wysunęły się poprawnie, maszyna musi stać na równym podłożu. Cięgno awaryjnego opuszczania umiejscowione jest z boku maszyny. W podnośnikach systemem SmartLink możecie spotkać się z dwoma rodzajami joysticków. W nowszej wersji mamy dwa przyciski do pracy na zewnątrz i pracy wewnątrz. W zależności od wybranego trybu uruchamiane są inne funkcje odpowiadające za ograniczenia pracy. Starsza wersja joysticka nie posiada tych przycisków. Po zakończonej pracy pamiętaj o podłączeniu maszyny do ładowania. Kabel ładujący znajduje się z tyłu maszyny. Migająca kontrolka oznacza, że maszyna jest w trakcie ładowania.